No i źle to zbudowałem. Trudno. Dobra. Set sandstone. A tutaj w sumie coś mogę dać. Źle? Sand. Stone. Nie wiem, o co chodzi. Wow. No ja bym tutaj w sumie jeszcze trochę powiększył. Nie, w sumie jest git. A teraz tutaj zrobię ścianę. Dobra, sandstone. Tutaj jest taka wełnka, bo pamiętam, że ludzie tutaj często się kryją. Dokładnie tutaj. Tutaj muszę dorobić, żeby to tak nie było. Dobra. No, ciekawe, czy ktoś... Nie, nie. Co to jest? Jest wolne, więc przesyłanie strumienia jest płynne. W efekcie film będzie się bufor...
In this video, I'll jump including on YouTube and what like and what you want to do desktop.
No to nie jest na telefonie!
In this we work on the live stream sure here.
No.
For me it's an orange R. So click on that.